Cześć, witam Was w kolejnym odcinku magazynu StudioKlasa. Przechodzimy do tego, co wydarzyło się na klasowych boiskach w miniony weekend. Zaczynamy oczywiście od klasy okręgowej. I tutaj w klasie okręgowej w pierwszej grupie Pisa Primavera Barczewo i Orlęta Reszel powiększają przewagę nad resztą stawki. Trzeci w tabeli MKS Korsze traci już do Pisy 16 punktów. Naki Olsztyn wygrały natomiast aż 10-1 z Łyną Sępopol. No dwucyfrówka zawsze robi wrażenie, więc gratulujemy drużynie z Olsztyna. Na uwagę zasługuje także fakt, że kolejna drużyna z Olsztyna, czyli Warmia Olsztyn, wygrała znowu spotkanie i jest jednym z lepszych zespołów na wiosnę w klasie okręgowej, więc Warmia naprawdę solidnie przepracowała zimę. W drugiej grupie trzy pierwsze zespoły wygrały swoje spotkania i już znacznie oddaliły się od reszty stawki. Pierwszej porażki na wiosnę doznał natomiast Huragan Morąg, który przegrał z Osą Biskupiec 1-2, a blisko, bardzo blisko tego pierwszego upragnionego punktu był Delfin Rybno, ale niestety przegrał 1-2 z MKS-em Działdowo. A klasa? W pierwszej grupie A-klasy kapitalna forma Kłobuka Mikołajki zaowocowała pozycją lidera. W duży dołek formy wpadła natomiast ekipa Pojezierza Prostki, która nie wygrała już od 4 spotkań. W drugiej grupie na uwagę zasługuje wynik Syreny z Pomlek Młynary, która wygrała aż 7-1 z Kormoranem Bynowo. W trzeciej grupie świetną serię kontynuuje Orzeł Janowiec Kościelny, który wygrał z dobrze ostatnio dysponowanym Omulewem Wielbark 4-1. W czwartej grupie natomiast na czoło ligowej tabeli powrócił Welidzbark, który wygrał 9-1 z Osą Ząbrowo. Punkty stracił natomiast Małe Jeziora Kiława, który tylko zremisował z Jordanem Kazanica. W B-klasie można powiedzieć, że doszło do niespodzianki. Tak chwaliłem Pomarańcze Korsze w poprzednich magazynach, a tym razem drużyna z Korsz przegrała ze Startem Kruklanki. W drugiej grupie serię bez porażki stracił Zamek Szymbark, drużyna z Szymbarka przegrała 0-1 z Żabianką Żabiróg. A w trzeciej grupie świetną serię kontynuuje Welbratian, wysokie zwycięstwa odniosły także Torpeda Rożental, Leśnik Nowe Ramuki i Gwardia 2 Szczytno. Najlepsi strzelcy w klasie okręgowej w pierwszej grupie prowadzi Paweł Romańczuk, który ma 38 goli, a w drugiej grupie Marcin Karczewski 28 goli na koncie. A klasa? W pierwszej grupie mamy dwóch liderów, Dawid Kondratowicz i Mariusz Libucki po 17 goli, w drugiej grupie Łukasz Pietroń 27 bramek na koncie, w trzeciej grupie Kacper Golks 26 goli i w grupie czwartej Michał Bartkowski również 26 goli na koncie.
B-klasa w pierwszej grupie dalej na czele Szymona Łysnyk, 19 goli strzelonych. W drugiej grupie Marcin Kostiok i Kamil Kamiński również mają po 19 goli, a w trzeciej grupie prowadzi Kacper Lejk, 18 goli na koncie. Czas na multimedia. Węgoria Węgorzewo wygrała na wyjeździe 5-2 z Błękitnymi Pasym. My mamy 3 gole z rzutu karnego z tego spotkania. Najpierw Patryk Galiniewski strzelał, bramkarz Błękitnych obronił to uderzenie, ale przy dobitce był już bez szans. Następnego karnego dla Węgorii strzelił Daniel Maliszewski, a dla Pasymian trafił Bartosz Nosowicz. Sokół Ostróda grał z Zatoką Braniewo, a pięknego gola strzelił Oskar Wypych. Była to bardzo ważna bramka. Sokół ostatecznie wygrał spotkanie 4-2. Orlęta Reszel rywalizowały z GKS-em Stawiguda. Orlęta wygrały to spotkanie 3-0. Bramki strzelali Jakub Janowski, Paweł Romańczuk i Mateusz Brój. Ważne zwycięstwo drużyny z Reszla, ponieważ dzięki temu ten kontakt z Pisą Barczewo jest utrzymany i ta rywalizacja o to pierwsze miejsce zapowiada się naprawdę ekscytująco do samego końca sezonu. Jeżeli jesteśmy już przy drużynie ze Stawigudy, to zapraszamy na gieksową majóweczkę. Jest spotkanie GKS Stawiguda Czarni Olecko, środa, godzina 13. Po meczu będzie grill, ognisko, więc można naprawdę fajnie w Stawigudzie spędzić czas w ten długi majowy weekend. Drwęca Nowe Miasto Lubawskie Iskra Narzym. Gola dającego 3 punkty drużynie z Narzymia strzelił z rzutu karnego Adrian Cieszkowski, więc bardzo ważna bramka i Iskra dopisała 3 punkty do swojego dorobku. Orzeł Ulnowo Żak Jamielnik i kapitalny gol strzelony przez Dawida Ciężkowskiego. Ta bramka dała drużynie Orła zwycięstwo. Ostatecznie Orzeł Ulnowo pokonał Żaka Jamielnik 2-0. Mazur Wydminy kontra Rona 03 Ełk. Bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ Mazur wygrał ten mecz 3-2, a my mamy gole, które strzelali Mateusz Duda i Krzysztof Kudraj. Warmia Wrzesina grała z LKS-em Różnowo. Warmia wygrała 2-0. Gole dla drużyny z Wrzesiny strzelili Kacper Golks i Mateusz Krech. Trzeba przyznać, że ważne zwycięstwo Warmii, no bo wiemy, że w ostatniej kolejce zanotowała bardzo wysoką porażkę, więc świetnie się odbudowała, wygrała 2-0 i dopisała 3 punkty do ligowej tabeli.
Mamy także zdjęcie nowych trybun, które pojawiły się na stadionie w Sampławie. Na razie są to trybuny na dokładnie 104 miejsca, ale wiemy z dobrego źródła, że to dopiero początek i ten stadion w Sampławie będzie się jeszcze bardzo rozwijał w następnych miesiącach. Będzie rozbudowywany, ma być tablica także z wynikiem, więc no, dobry początek, bardzo dobry początek. Pogrom Aniołowo grał z Granicą Zagaje. Wynik tego meczu to 3-3. Mamy bramki z tego meczu, które strzelali Patryk Klonowski, Adrian Bątkowski, Paweł Bułat, Hubert Wawer i Cezary Szulc. Na tym meczu był Artur Ignatowicz, to on nam te bramki podesłał, więc dziękujemy, no bo wynik 3-3, bardzo ciekawe spotkanie, jak na B-klasę, naprawdę bardzo, bardzo dobry mecz. Szansa Reszel grała z Warmianką Bęsia. Drużyna z Reszla wygrała to spotkanie aż 7-1, a gola jednego z goli strzelił Jan Bieżuński, a także mamy nagraną radość po meczu, bo na tym meczu był oczywiście również Artur Ignatowicz, który jeździ po tych naszych warmińsko-mazurskich boiskach, więc dziękujemy za to nagranie. Orlęta 2 Reszel, Start Kozłowo. Orlęta wygrały 4-1, a kapitalnego gola, można powiedzieć zamykającego ten mecz, strzelił Piotr Cierpicki. No bramka naprawdę stadiony świata. Salent Boże przegrał 1-3 z KS Łęgajny. Gola dla gospodarzy strzelił Dominik Rogowski, a dla drużyny z Łęgajn dwa razy trafił Patryk Janowski, a jednego z goli strzelił Kamil Jankiewicz. Fajnie się zaprezentowała drużyna KS Łęgajny w tym spotkaniu. 3 gole strzelone, 3 punkty zdobyte, nic tylko się cieszyć. Myślę, że wszyscy są z tego meczu jak najbardziej zadowoleni. Drużyna z Łęgajn jest w czołówce swojej grupy B-klasy i na pewno będzie walczyć o te czołowe miejsca do samego końca sezonu. Jeżeli chodzi o multimedia, to już wszystko, ale my chcemy jeszcze Was zachęcić. Na naszej stronie internetowej został opublikowany artykuł, w którym też zachęcamy do tego, żeby kluby zgłaszały się do rozgrywek Wojewódzkiego Pucharu Polski, Bank Spółdzielczy Wojewódzkiego Pucharu Polski na sezon 2024-25, a także aby zgłaszały się do rozgrywek B-klasy. Już w ostatnim sezonie zgłosiło się kilka nowych klubów, wcześniej również nowe kluby się zgłaszały do B-klasy. Mamy aż 3 grupy tej naszej B-klasy, więc oczywiście zachęcamy do zgłaszania się do tych rozgrywek, bo będziemy Wasze materiały również w naszym magazynie pokazywać. A my przechodzimy już do rozmowy z naszym gościem. Dzisiaj tym gościem jest Dawid Kubacki z drużyny Kormoran Zwierzewo.
Cześć Dawid, ty jesteś sekretarzem w klubie Kormoran Zwierzewo, więc opowiedz nam na początku o tym, co w ostatnich miesiącach się w klubie zmieniło, bo ja widzę gdzieś tam po waszych social mediach, że się naprawdę rozwijacie.
Cześć Rafał, witam wszystkich. No tak, no tutaj mieliśmy ten przełom roku bardzo burzliwy, tutaj ze zmianą zarządu i no, z sytuacją, jaką zastaliśmy klub, która no, mówiąc delikatnie, nie była najlepsza, tak, i cały czas jakieś rodzynki wychodzą tutaj z przyszłości, z ostatnich 2 lat. No ale no staramy się walczyć, tak, jakoś działać wszędzie, na każdej arenie, tak, próbujemy nasze te social media troszeczkę reanimować, no bo tutaj troszeczkę było tylko o meczach, no nie, także no mówię, ja tu próbuję coś działać, żeby to było widać i no co tutaj więcej powiedzieć o tym wszystkim. No jest jak jest, no nie chcę tutaj też się użalać, ale no mówię, Krzysiek Lipiński, nasz prezes, nowy stary prezes i trener, on drużynę jeszcze budował tak naprawdę w marcu, tak, bo w styczniu na pierwszych treningach on został bez obrony, tak, praktycznie tutaj wielkie podziękowania należą się Dominikowi Wasiakowi, no bo on naprawdę 4 ludzi ze sobą przyprowadził i no i mamy kim grać teraz, prawda? No i no mówię, no ten początek, no wiadomo, jak się buduje zespół na, mówię, za 5 dwunasta, to te wyniki przyjdą z czasem, musimy na nie troszeczkę poczekać. No i te dwa ostatnie mecze tak naprawdę już pokazały, że no coś fajnie zaskoczyło w tej drużynie, tak? Tu dwa poprzednie jeszcze z Turznicą i z Narzymiem wielki niedosyt pozostał, no bo tam można było ugrać punkty, a wiadomo, jak się walczy o życie, to każdy punkt jest tutaj jest ważny, nie? Ale no mówię, z Miłomłynem świetny występ, tu w Pasłęku też do 74 minuty tyle chłopaków sprintów wykonali, no co mi się wydaje, że przez połowę rundy tyle nie zrobią, nie? No i no niestety zabrakło tego tlenu na ten ostatni kwadrans, no i no nic nie przywieźliśmy z Pasłękiem. No ale no, tak jak chłopakom mówiłem po meczu, którzy tam głowy spuścili troszeczkę, ja mówię, no chłopaki, przyjeżdżamy na lidera, tak, 74 minuty się im stawiamy, no no to co tutaj więcej chcieć, tak? No się nie udało, no oni wprowadzają 5 zmian, świeże nogi, tutaj młodych chłopaków wybieganych też, no a my no mamy kadrę jaką mamy, tak, próbujemy walczyć z tym, co walczymy, ale naprawdę występ był generalnie pozytywny. Ja jako kibic, tak, i działacz klubu, ale kibic przede wszystkim, no to ja wróciłem dumny z chłopaków, naprawdę dumny z chłopaków za podjętą walkę, bo mieliśmy swoją szansę już w pierwszej połowie już było widać ten niepokój u drużyny lidera, no nie? Ja mówię, no to jest jednak coś tu się dzieje z tą drużyną, tak, że no, że możemy. I no mówię, no teraz mamy mecz bardzo ważny w sobotę z Wałszą. No jeżeli chłopaki zagrają tak jak te dwa ostatnie, no to super, tak? Także no możemy już tutaj patrzeć na ten marsz w górę tabeli. No troszeczkę tutaj nam odskoczyły te drużyny, ale no ja jestem pozytywnie nastawiony na to, no mówię, tak to się dzieje. Taką grupę ludzi, którą mamy zaangażowanych w klub, mi się wydaje, że bardzo dawno nie było tu w tym klubie. Chcemy klub z powrotem odwrócić do ludzi, tak, no bo wiadomo, na wsi takie jak Zwierzewo, czy tutaj w tych na wsiach okolicznych, no to klub to jest zaraz po kościele, tak? Najważniejszy. No także on musi być częścią tej społeczności. No dlatego robimy te różne akcje jakieś na meczu. Tak samo z tych lokalne firmy, które nam się włączają, na którym w ostatnim naszym domowym meczu była te podziękowania, tak przygotowaliśmy dla każdego ramkę i ze zdjęciem z dzieciakami z akademią czy z seniorami, żeby tak troszeczkę oddać coś od siebie. I żeby też, no bo to była cała ceremonia na boisku, no nie, no to fajnie tak było, że ich zaprosiliśmy z tych trybun na boisku i każdy zobaczył, tak, no że tutaj, czy mówię, czy Krzysiek, czy Daniel, tak, oni tutaj z nami mieszkają, są z jednej wsi i oni wspomagają nasz klub, tak, no i też frekwencja na meczach chyba widać, że się poprawia, także no coś idzie w dobrą stronę. No mówię, no będzie ciężko wyjść z tego dołka, ale już tam gdzieś czubek głowy nam widać, także no mówię, do przodu.
Wspomniałeś o Dominiku Wasiaku, to jest zawodnik, który grywał już na poziomie centralnym, ostatnio miał problemy zdrowotne, ale powiedz mi, jak to się stało, że on trafił do waszego klubu?
Przede wszystkim no, kontakty Krzyśka i Krystiana, no i też rodzina, no bo Dominik ma rodzinę tu u nas w Lubajnach, także to był ten czynnik, który chyba też na to wpłynął, no nie, ale Krzysiek przedstawił mu projekt, spotkaliśmy się, pogadaliśmy trochę, no coś mu się spodobało, no że jednak taki, wiesz, facet z papierami, no przychodzi do nas tutaj w okręgówce się bić o utrzymanie, nie? No i przyprowadził Mateusza, tak, swojego brata i Łukasza, którzy to są no, filarzy naszej defensywy teraz. Pomógł w negocjacjach tutaj z Sylwkiem Czereszewskim, żeby Wojtek u nas zagrał. Wojtek Gadomski, 17-latek, naprawdę chłopak z perspektywami, uważam. No mam nadzieję, że nikt go nam nie zabierze tak niedługo, tak żebyśmy tutaj jeszcze troszeczkę powalczyli. No i jeszcze jest Paweł, tak? Teraz on doszedł do nas niedawno, ale no jest cały czas, rozmowy są, że no tutaj jest chęć, widzisz, te Zwierzewo nie jest już takim kolcem w oku, czy nie ma takiego, że o, te Zwierzewo tak się, bo źle się patrzyło, nie? Teraz już tak Wyszło to spoza tego naszego kręgu, że no coś tu fajnego się dzieje i może warto tam iść, chociaż się zainteresować, co tam się dzieje w tym. No, a Dominik z Krystianem grali w juniorach, z Krystianem Lipińskim w juniorach w Stomilu, no i tutaj mówię, no te kontakty cały czas jakieś zostały. No i tu zaowocowało to, że Dominik gra u nas teraz. No i to, co on wnosi, tak, tych dodatkowych zawodników, no to jest wartość, którą nie ocenisz z boiska, tak? No bo to jeżeli mamy go tylko oceniać po występach, no to mi się wydaje, że to jest bardzo, ale to bardzo ujmujące, bo naprawdę co on wnosi do zespołu poza tymi 90 minutami w tygodniu, no to jest zdecydowanie dużo więcej. Jego doświadczenie, mimo tak młodego wieku, jego doświadczenie i tu podejście do chłopaków, czy nawet teraz do tych naszych młodszych dzieciaków z akademii, nie? No to jest ktoś, kto jednak na tym naszym podwórku, no to jest ktoś, kogo warto obserwować, nie? No i poznać jego historię.
A powiedz mi, bo mówimy głównie o tym teraźniejszym sezonie, ale macie zapewne przygotowany jakiś plan B, nie wiem, na wypadek jakby się nie udało. Jak w ogóle, czy patrzycie też przyszłościowo, jeżeli chodzi o Kormoran Zwierzewo, mam na myśli również o rozwój tych nie tylko drużyny seniorskiej, ale tych młodzieżowych.
No jak najbardziej. Tutaj, no tak jak już na naszych pierwszych zebraniach wspominaliśmy, że nikt nie uzależnia swojej obecności i swojego działania w klubie od tego, czy my będziemy grać w przyszłym roku w tej okręgówce, czy nie. No, ja cały czas ściskam mocno kciuki i wierzę w to, że no jednak zostaniemy tutaj, nie? Ale no naprawdę, no mamy blisko 70 dzieciaków w akademii. Zgłoszonych mamy 3 grupy wiekowe, ale tak naprawdę to moglibyśmy zgłosić 4 lub 5 grup wiekowych, nie? Także tutaj ostatnio podpisaliśmy taką umowę partnerską tutaj z sąsiadami z góry Idzbark, no i te dzieciaki zasilają nasz skład, no i gramy razem w lidze. Oni nigdzie nie grali wcześniej. Wyszliśmy z taką propozycją, była bardzo dobrze przyjęta, no i no teraz nasze trampkarze no są reprezentowani tutaj no już więcej niż tylko tych dwóch naszych wsi, tak, to bo są i z Idzbarka, i z Starych Jabłonek. No i tu jest na czym budować, naprawdę jest na czym budować, bo te zaszczepienie w ich tej kormoranowości, tak to powiem, to skutkuje, tak? No bo już widzę, tych dzieciaków jest więcej na meczu, już tutaj ta nasza żyleta złożona z takich dwunastolatków czy tam dziewięciolatków, nie? Którzy tam słychać ich doping, no się zwiększa i I mi się wydaje, że to jest też wartość nieoceniona, wprowadzić chłopaka w seniorach, który gra od 8 roku życia na tym naszym boisku, bo to dla niego to będzie naprawdę no, wydarzenie jak zagrać na jakimś wielkim stadionie, tak? No tutaj wchodzi do drużyny, której kibicuje przez tam x lat i on teraz, kurczę, już jest w tej głównej drużynie, tak? Na której przychodzą kibice, no to jest naprawdę, to jest nasz główny projekt, żeby się skupić na tych dzieciach, żeby je wprowadzać. Działania, takie jakieś akcje integracyjne, tu wyjazdy na mecze, bo byliśmy na Lechii, czy sprzątanie świata. Tutaj jeżeli się uda zmobilizować, to jeszcze aktywną majówkę chcemy zrobić, no i zakończyć tą rundę wielkim rodzinnym festynem sportu z pomocą naszego partnera technicznego Ergola, czy z pomocą naszych przyjaciół, tak, z rodziny Ostróda Recykling, czy Ductools, czy Timpur, czy sklep Groszek w Lubajnach, tak. Tu są naprawdę ludzie, którzy idą za nami i my jesteśmy bardzo wdzięczni za tą pomoc. No i ich wkład naprawdę zaowocuje na kilka lat, bo to jest projekt na lata i no, po tej zmianie zarządu, gdzie jest dużo młodych ludzi, nawet młodszych ode mnie, jest fajnie. Każdy ma ten chęć do działania, każdy coś dorzuca od siebie. No i na tym nie zaczniemy. A jeżeli no, nam się nie uda w tym roku, no trudno, tak, za rok awans.
Okej, no to ja ze swojej strony życzę, żebyście się dalej tak rozwijali, bo widzę i też po tobie słychać po tym, jak mówisz, że to wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku i bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, Rafał, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się.
W dzisiejszym odcinku magazynu Studio Klasa to już wszystko. Spotkaliśmy się we wtorek, żebyście mogli mieć ten długi majowy weekend dla siebie. Odpoczywajcie, zażywajcie słońca, oglądajcie nasz magazyn, a my widzimy się już za tydzień.